Fluminox, jest 2012, pojutrze się skończy świat, a ty się ubrałeś na bal, jakby końca świata miało nie być? No troszkę tak. Patrz i się ucz! Cześć! Witam was, moje fany, w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś spotykamy się z LEGO Hero Factory 6283 Voltix. A zestaw wyszedł z roku 2012, czyli roku, kiedy miał się skończyć świat. A powiem wam taki spoiler, nie skończył się. Mało tego, 2 lata po rzekomym końcu świata ja znów zacząłem wracać do LEGO. Mało tego, 4 lata po końcu świata ja wróciłem tak mocno do LEGO, że aż otwarłem kanał, moi drodzy. Dlatego możemy się dzisiaj widzieć w serii KBL, czyli czy kiedyś było lepiej. No i zadać sobie należy pytanie, czy było lepiej w 2012, jak kończył się świat? W sumie mamy 2020, on się nadal, <laughs> można powiedzieć, kończy. Chociaż tak mniej trochę. Zobaczymy, pożyjemy, moi drodzy. A dziś widzimy się tak z Voltrixem, który, no cóż, no właśnie, moim zdaniem, bo o ile lubię Bionicle Hero Factory, tak tutaj jak go zacząłem odbudowywać, mówię, coś jest nie tak w ogóle.
Co to się stanęło?
To się coś pomyliło w instrukcji, czy ja dobrze kolorów nie widzę, czy co? Po prostu ten Voltix, ten jegomość ustroił się, jakby szedł na bal, taki, wiecie, bal końca świata, że hej, końca świata nie będzie, w końcu nie muszę udawać prawdziwego mężczyzny, mogę ubrać się jak chcę, na kolorowo, jak tęczowy chłopak, czy jakiś inny chłopak, ale ma być wesoło, fajnie, skoro jutro świata ma nie być. No i spoiler, świat jest dalej. W sensie on ma swój urok, oczywiście sobie żartuję, kolorki są celowe i wszystko tu jest celowe. Niemniej, no po prostu raczej nie jesteśmy przyzwyczajeni do takiej kolorystyki, prawdaż? A w tej Hero Factory, spójrzcie, on oczywiście Voltix, no to pije do tego, że jest elektroniczny. Na plecach, jak widzicie, ma takie ustrojstwo, które nam się tu rusza i również może walić piorunami. Gdy on się wyjątkowo zezłości, te pioruny mogą mu się nawet nad głową pojawić, co daje niesamowicie fajny efekt. Wokół głowy również ma dwa pioruny. Nie wiem, jak on je, jakim cudem mu coś można podać do ręki, ale może to takie sprytne zabezpieczenie, wiecie, przed policją. Podjeżdża policja, chuchni, a on piorunami, no fajnie, władzo, no jak pan się nie boi zmierzyć ręki, to zapraszam. No, powodzenia. Także nikt go tutaj za wchodzenie do lasu bez zezwolenia nie spisze, nie skaże, moi drodzy, absolutnie. No i cóż, ta głowa jest na ruchomym elemencie, co mnie trochę dziwi, bo to faktycznie jest śmieszne, bym powiedział. Może bujać głową jak rasowy hip-hopowiec. Oprócz tego wszędzie wystaje mu pełno rurek. Pełno to znaczy 4 całkiem ciekawe, giętkie elementy. Ja już się z nimi spotykam nie pierwszy raz, także dla mnie to żadna wielka nowość nie jest.
Ale ma to tutaj takie giętkie, no widocznie to są jakieś elektroniczne kable, tak? Wybaczcie mi, że nie znam się dokładnie na kanonie Hero Factory. Ja w tych czasach, tak jak mówię, miałem przerwę od LEGO, także mam tylko to, co dzisiaj wiem. Pełno tutaj tych ciekawych elementów fioletowych, one naprawdę, przypuszczam, rzadko występowały, bo jednak ta seria zazwyczaj była taka mechaniczna, czyli szaro, bura, ponura, groźna, męska i te sprawy. W jednej ręce ma on strzeladło, brakło mi tu co prawda kulki, ale wiecie, no zestaw lądował na moim sklepie przystańklocków.pl i został już sprzedany. Fani Hero Factory w Polsce jednak mają chyba dobry gust, bo wbrew pozorom on jest dobry, uważam, ten figur. Brakło jednak kulki, oczywiście to było w opisie, ktoś go jednak już zakupił, a jeżeli wy szukacie innych Hero Factory, może aktualnie są na moim sklepie, więc zapraszam was na przystańklocków.pl, sprawdźcie, obczajcie i może coś znajdziecie dla siebie również ciekawego. Także fioletowa kolorystyka to jest to, co tutaj dominowało, tylko nóżki takie poważne, ale pod spodem miał coś czerwonego, może jakieś geterki czy coś takiego. W drugiej ręce, no bo z jednej strzelał, w drugiej trzymał bat. Z bardzo ciekawego klocka przygotowany bat, no bo to jest jeden duży, giętki element, tutaj taka rękojeść tego batu, czyli on mógł fajnie biczować, prawda, tym batem, a drugą ręką strzelać. I oczywiście z drugiej strony również tu okablowanie sięga od głowy do ręki, dokładnie samo było tutaj, i drugie od ramienia również do ręki. Przypuszczam, że ten bat również był w jakiejś formie elektroniczny, taki elektrobat na elektroowce albo elektrowrogów. No i tutaj mówię, bardzo ciekawym elementem jest to, oczywiście, czekajcie, ja wam to pokażę jeszcze jak to, oj nie, nie o to chodziło, ale tak, że już wam pokazałem, to również można było odczepić. To również można było odczepić, ale chciałem pokazać coś innego. Jak to się krócej odczepia teraz? Aha, dobra, czekajcie. O, w ten sposób. Mieliśmy tutaj taki jeszcze gotowy cały element z elektro piorunem? Nie wiem, jak to <laughs> nazwać, moi drodzy, do końca, ale elektropiorun myślę, że może być. Dobra, wsadzałem mu z powrotem ten element, no i wsadzałem mu tą rurkę, żeby tu dalej mógł tych wrogów przecież prądolizować. Tak, no i moi drodzy, tutaj ma on również maskę, jakże groźną, tutaj nie ma, wiecie, pomimo tego, że jest taki tęczowy chłopak, to maska tutaj wszelkich jakby wątpliwości nas pozbawia, tak, że on jest groźny, że on jest naprawdę dużym złolem. Przypuszczam, że on właśnie należał do złoli, a nie do dobroli, ale no to już wy mi napiszcie w komentarzach. Naprawdę ten bat robił duże wrażenie, patrzcie, jaki on jest długi, giętki. A także, moi drodzy, naprawdę mega ciekawa persona, która na pewno nie tylko wyróżniała się wśród wszystkich Hero Factory, ale po prostu nawet ze wszystkich Lego bym powiedział, bo szczerze, jakbym zobaczył na półce takie coś bez napisu Lego, pomyślałbym, że to jest podróbka po prostu. Co nie zmienia faktu, że moim zdaniem naprawdę jest dobra. Jak wiecie, ja lubię, gdy Lego nie jest takie szablonowe, gdy nie robi wszystkiego tak samo, dlatego być może boli mnie non-stop seria City, która non-stop robi tylko policjantów i strażaków, ale wszelkie odchyły, które robi Lego w inną stronę niż standardów, są przeze mnie uwielbiane.
No jeżeli już napomknęliśmy Lego City, to zapraszam was, może obejrzyjcie w takim razie coś z Lego City, ale oczywiście nie wpadliście to, bo lubicie Lego City, tylko Hero Factory, więc nadrabiajcie inne firmy właśnie z serii Hero Factory. Myślę, że naprawdę warto. Zostawcie subskrypcję, ponieważ jeszcze nie raz pojawią się u mnie na kanale czy to Hero Factory, czy podobne konstrukty i szkoda byłoby to przegapić, dlatego jeszcze dzwoneczkiem przyklepcie tutaj, by mieć pewność, że tego nie przegapicie. Ja wam dziękuję za kolejną wspólną recenzję wyjątkowo kręconą lustrzanką i mam nadzieję, widzimy się wkrótce w kolejnych odcinkach. Bye!